Powódź powoduje wiele negatywnych skutków w zasadach organizacji pracy u pracodawcy. Dlatego pracodawca powinien zastanowić się, jakie ma problemy i jak powinien je rozwiązać, kiedy nie może powierzyć pracownikowi dotychczasowej pracy, bo po prostu jej nie ma i nie chce ponosić zbyt dużych kosztów. Jeżeli chodzi o rozwiązania, jakie obecne przepisy umożliwiają, to może pracodawca po pierwsze porozumieć się z pracownikiem w zakresie wypowiedzenia zmieniającego, ażeby zmienić dotychczasowe warunki pracy i płacy, w szczególności obniżyć na przykład częściowo wynagrodzenie z racji zbyt wysokich kosztów, jakie pracodawca akurat ponosi w sytuacji, kiedy nie ma pracy, a pełne wynagrodzenie należne pracownikowi musi wypłacić. Jeżeli nie może dojść do porozumienia zmieniającego ze względu na to, że pracownik nie wyraża zgody, to drugim rozwiązaniem jest wypowiedzenie dotychczasowych warunków pracy i płacy. Jest to decyzja wtedy jednostronna pracodawcy, którą pracownik albo przyjmuje i zgadza się na nowe warunki, albo też definitywnie umowa o pracę rozwiązuje się. Najdalej idącym rozwiązaniem jest podjęcie decyzji o zwolnieniu pracowników z pracy z przyczyn leżących po stronie pracodawcy, dlatego że powódź jako siła wyższa nie jest przyczyną, która powoduje, że to pracownik ponosi konsekwencje rozwiązania umowy o pracę, a zatem to pracodawca musi ponosić wszelkie tego negatywne skutki i w tym momencie będzie zobowiązany wypłacić pracownikowi odprawę pieniężną. Natomiast jeżeli ma takie możliwości i nie chce ani zmieniać warunków dotychczasowych pracy, ani zwalniać pracownika, to innym rozwiązaniem jest na przykład częściowe zawieszenie przepisów wewnętrznych, jakie obowiązują w firmie na przejściowy okres maksymalny do 3 lat, jeżeli sytuacja finansowa pracodawcy na to wskazuje, bądź też ewentualnie może powierzyć pracownikowi wykonywanie innej pracy, na przykład przy łagodzeniu tych skutków powodzi, które nie są związane bezpośrednio z pracą, jaką pracownik wykonuje, ale jednak umożliwiają zagospodarowanie jego czasu.